My, my, uczniowie klas pierwszych Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa w Oławie imienia Zjednoczonej Europy, ślubujemy uroczyście pracować nad sobą, szanować nauczycieli i wszystkich pracowników szkoły, szanować koleżanki i kolegów, szanować własność szkolną i wszelkie dzieło pracy innych ludzi, kształtować serce i umysł tak, aby zawsze postępować w sposób godny prawego człowieka.
Witam wszystkich serdecznie. Mura, cieszę się, że akurat wybraliście naszą szkołę, czyli Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa imienia Zjednoczonej Europy w Oławie. Mam nadzieję, że będziecie się tutaj czuć. Na początku przeczytam list wicepremiera pana Janusza Piechocińskiego, który skierował życzenia dla, właśnie dla uczniów, ale i dla nauczycieli. Szanowna dyrekcjo, nauczyciele, pracownicy szkół, drodzy uczniowie i rodzice. Dzień pierwszego września to rozpoczęcie nowego roku szkolnego w waszych szkołach. W związku z tym chciałbym na wasze ręce złożyć przesłanie. Drodzy uczniowie, stajecie dziś, drodzy dyrektorzy i pracownicy. Mam nadzieję, że nie zabraknie wam zapału, cierpliwości, sił i optymizmu w codziennej pracy, która zapewnia godne warunki nauczania przyszłych pokoleń. Życzę wytrwałości w pełnieniu tak ważnego posłannictwa, jakim jest edukacja i wychowanie młodego pokolenia Polaków, a uczniom odkrywania pasji w nauce i pamięci o poległych w walce za naszą ojczyznę.